O, o kur... ale... O, ale zdziera papę z dachu. O kurwa. O! Aż mi się kolana wyprostowały. Kurwa, co to jest? A, Danuśka nie rozcieńczyła. Kurwa.
To pani pije na rozmowie kwalifikacyjnej?
Nie, no w trakcie. Zresztą za rękę pan mnie nie złapał. Lekarz mi medykamenty zapisał.
A na co?
Na prostatę.
A co pani przepisał?
Eutanazol.
Jak to eutanazol?
Nie wiem, to weterynarz jest, co się będę z nim kłóciła. Ważne, że działa, kopie, rano trwałe robi, także... Także... O kur... O kur...
Co się stało?
O cholera!
Co się stało pani?
Body mi strzeliło!
W kolanie?
No musiało się zsunąć. Cholera. A, bo się śpieszyłam do pana, rano się ubierałam, a byłam zaraz po imieninach u Krysi.
Zaraz, jak to po imieninach ukrycie? Przecież Krystyny było w zeszłym tygodniu.
A, tośmy się zasiedziały. Kurde. Ale cholera. A bo się napaliłam na Allegro, było wystawione, było kup teraz, kup teraz. No i kupiłam i się zsuwa, kurde, no. Muszę na eBayu kupować. Zresztą ja cały tydzień na eBayu chodzę, tak.
Coś pani wypadło.
Drobiazg.
Nie, nie, proszę pani, ja po prostu nie mogę dać pani tej pracy.
Ale za, za, zaraz, zaraz. Co słyszą moje oczy? Co się stało? Jak to nie może? Przecież pan mnie jeszcze nie sprawdził. Pan się dowie coś o mnie, czy ja się nadaję, jakieś pytania, coś praktycznie, a pan od razu, ja nie nadaję się, zadzwonimy. Ja nawet telefonu nie mam, zadzwonić.
Wie pani co, pani jest tak pocieszną osobą, że dla pani zrobię wyjątek i przeprowadzimy taki krótki test.
O, bardzo, ja jestem praktyczna, test pytają.
Dobrze, to na początek takie proste pytanie. W którym wieku wybuchła druga wojna światowa?
E, mistrzuniu, kobiet się o wiek nie pyta. No. Tro, trochę dwutaktu. To jest, nie wiem, rozmowa dyskwalifikacyjna, czy co?
Pani jest po prostu niesamowita. Dobrze, przeprowadzimy takie praktyczne ćwiczenie.
O, to jest telefon.
Proszę pani, to jest telefon.
O, to jest telefon.
Widziała pani kiedyś telefon?
Tak, w radio. Ale telefon. <laughs> Ty, ja pierdzielę, czwórka koło piątki. <laughs> <laughs> Ale jaja. Dwie szóstki.
Jak to dwie szóstki?
No jedna odwrotnie. Ale telefon.
Proszę pani, zadzwoni do pani petent.
Aha, co?
Petent.
A, petent. Nie, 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 spokojnie, ja jestem za równouprawnieniem, ale spokojnie. Ja byłam na paradzie klejów i linijek, to... Okej, petent, petent.
Proszę pani, zadzwoni do pani petent i ostrzegam, będzie mówił w języku obcym.
Aha, ale dla niego czy dla mnie?
No a tym właśnie chcę się przekonać.
A, ja niezbędna jestem do tego.
Tak, pani jest bardzo ważnym elementem tej układance.
A, no dobra, dobra, no to dzwoni petent.
Także uwaga, dzwoni petent.
Dobra, dzwoni petent.
Dryn, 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 dryn.
Kurwa, jak to się odbiera, to...
Zielonym.
A, zielony, no, zielony, tak. Tylko który to jest zielony, no?
Koło czerwonego.
A, koło czerwonego, no to żeś pomógł.
Dzwoni, dryn, dryn.
Dobra, na chybił trafił się strzelę. No. Halo, sekretarka prezesa, najważniejsza osoba w firmie, słucham.
Good morning, can I speak to your boss?
Pomyłka.
To pani nie zna języka angielskiego?
Nie, no, znał słabo.
Nie, nie, ja po prostu nie mogę dać pani tej pracy, nie mogę!
E, dobra, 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 okej, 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 okej. Wywołałeś nutrię z lasu. Spokojnie, zrobimy zamianę. Obrócimy sytuację o trzysta sześćdziesiąt stopni. I teraz tak, wyobraź sobie, że pan jest komornik, ja jestem pana sekretarka, ma pan problem z komornikiem. Jak ja panu załatwię sprawę z komornikiem, to pan mi daje tą pracę, dobra?
Nie załatwię pani tej sprawy, więc mogę śmiało się zgodzić.
O, żebyś się nie zdziwił, także.
O, dobrze, także uwaga, dzwoni, dryn, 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 dryn.
No to grzejesz.
Czemu pani nie odbiera?
No, czekam, aż mu się bateria wyładuje.
Proszę pani, proszę pani, ale pani nie wie, że to komornik dzwoni.
A, no nie wiem, no skąd mam wiedzieć? Telewizora nie ma, bo zabrał, kurwa. Może to petent jeszcze coś chciał się dowiedzieć.
Dzwoni, dryn, dryn,
A, dzwoni jeszcze raz. Dobra, teraz cię ciulu załatwię, zobaczysz.
dryn, dryn.
Halo, zakład pogrzebowy, czy to już? Słucham?
Przepraszam, pomyłka.
A? Jest!
Okej, okej, złapała mnie pani, ale to jest komornik, on jest na molno, on będzie dzwonił dalej, to nie jest sprawa załatwiona.
A, no tak, to już nawet wiem, który dzwoni, kurwa.
Uwaga, dzwoni, dryn, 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 dryn.
No dobra, dzwoni. Halo, zakład, yy, sekretarka ta sama, co wcześniej, słucham?
Dzień dobry, Stanisław Kowalski, komornik. Proszę pani, jeżeli wasza firma do jutra nie wpłaci tych czterystu tysięcy z...
Eee, Staszek, Staszek, nie strasz, nie strasz, bo się... Słuchaj, Wandzia z tej strony, no. Tak, ta sama, tak. Słuchaj, wypierdzielaj z mojego rewiru, już. Won mi od mojego prezesika, tak. Co mi fukasz do słuchawki? Jak cię zaraz wytarmoszę za te twoje zamszowe stringi, to się zdziwi. Aha, Stachu, i jeszcze jedno. Do jutra rano Rubin ma być z powrotem. O.
Nie no, w tej sytuacji witam serdecznie w firmie. Zapraszam panią na jutro na siódmą rano.
Bardzo dobrze, będę na dwunastą. Nie ma.